Szczęść Boże, ksiądz Robert Rosiak, jestem wikarym w Chwałowicach w Rybniku, to jest na Śląsku, diecezja katowicka.
Jestem siostra Bogumiła, należę do Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia. Pełnię tam posługę pomocy przełożonej prowincjalnej.
Ksiądz Grzegorz Cioch, rektor Polonijnego Seminarium Świętych Cyryla i Metodego w Krakowie, filii seminarium w Orchard Lake.
Jestem Tomek, przyjechałem z Katowic, jestem lekarzem oraz członkiem ruchu Światło Życie.
Przyjechałem tutaj na OSE, dlatego że polecono mi, współbrat był wcześniej na pierwszym module, był zachwycony. Ja dostrzegam, że dla mnie to jest wielkie bogactwo, poszerza moje horyzonty, poznaję wspaniałych ludzi.
Szkoła ta dała mi nowe poznanie nowej ewangelizacji.
Ogólnopolska Szkoła Ewangelizatorów jest dla mnie okazją do stania się jeszcze lepszym ewangelizatorem oraz ubogacenia się doświadczeniem ewangelizacji innych środowisk i innych ewangelizatorów.
Ogólnopolska Szkoła Ewangelizatorów pozwoliła mi usystematyzować wiedzę z zakresu nie tylko nowej ewangelizacji, ale także roli wspólnot odnowy w Duchu Świętym.
Napełniła mnie odwagą w pójściu z Ewangelią do ubogich i w ogóle do świata.
Dała mi także nowy warsztat, aby lepiej to wykorzystać w formacji kleryków, których przygotowujemy na nowe czasy, do nowej ewangelizacji, nie tylko w Polsce, ale także w Stanach Zjednoczonych.
Chciałbym wszystkich zachęcić do tego, bo można naprawdę tutaj wiele doświadczyć.